Dąbrowskiego?
Ja wiem, jaki on jest, zaraz zobaczymy. O.
Zobaczmy, o, o.
Nie, nie jest to.
Co tam jest? Szczupaczek. Nieduży, no ale wziął, nie?
Wziął, tak.
No.
Sukces.
Jest sukces, jest. A widzi pan.
No.
O, może nie jest duży, ale jak ładnie na, na woblerka. No. I co pan powie? Fajny woblerek? Fajnie się rzuca? A powoli, żeby nie, poka nie pokaleczyć się.
Coś ty taki pierunie.
Teraz może ja, ja dam ten yy, rozbierać i... O, już wyszedł.
Już, już.
O, ładnie. O, chlub do wody. No. I co? Pierwszy pan raz w życiu łapał na niego, tak?
No, pierwszy raz.
Na woblera Dąbrowskiego.
Jest wspaniały.
Wspaniały, tak?
Jest wspaniały, nie ma co.
No, jakie ma zalety?
No ja uważam, że wie pan, e, jest dość łowny, bym tak powiedział. Spróbujemy jeszcze kilka razy rzucić.
No właśnie, a długo pan rzucał teraz nim?
No dosłownie pięć razy.
<laughs> No właśnie. No, mówiłem panu, że jest dobry. No. Fajnie, no dziękuję. Mogę umieścić na YouTubie filmik?
A pan sobie umieści.
<laughs> No, super.